Też zadaję się tym pytaniem i do końca tak naprawdę nie rozumiem dlaczego, chociaż wiem przyczyny. Przyczyny e, polegają na tym, że bardzo zdeformowany e, jest stosunek do hipnozy, ponieważ hipnoza jest bardzo e, mocnym i skutecznym narzędziem i zaczęli go wykorzystywać również w polach, które są niezwiązane z e, terapią. W takim polu na przykład jak e, sceniczna hipnoza. Również zaczęli później wykorzystywać to w filmach. My też możemy widzieć, jak hipnotyzer niczym ma nadprzyrodzoną moc, gdzie to wszystko jest bardzo przejaskrawione, przeolbrzymione. I też nadają, ezoterycy też wykorzystują hipnozę, ale nadają temu znaczenie mistycyzmu, jakiegoś i za granicą tajemnicy. I dlatego to wszystko nabrało na tyle mocnych mitów dookoła siebie, mocnych legend dookoła hipnozy, że niestety, ale sama istota hipnozy została bardzo zdeformowana w umyśle człowieka poprzez media, poprzez mity. I jeżeli właśnie zapytać przeciętnego człowieka, co to jest hipnoza, no to on najprędzej odpowie, że to chyba człowiek śpi i macha się przed nim zegarkiem przed oczami i albo coś się dzieje, albo cyganie to wykorzystują. Czyli człowiek nie ma zrozumienia tak naprawdę, o czym mówi, a mówi tylko mitem, który gdzieś kątem oka kiedyś usłyszał, pojęcia nie mając, o czym mówi tak naprawdę. Dlatego, żeby być kompetentnym rozmówcą, należy poznać przedmiot i istotę tego, o czym rozmawiamy. Są kraje w świecie, są państwa, w których wykorzystuje się hipnoterapię normalnie na porządku dziennym. Na przykład w Charkowskim Nacjonalnym Medycznym Uniwersytecie, który funkcjonuje z tysiąc osiemset czwartego roku, od tamtej pory i do dzisiejszego dnia stosuje się hipnoterapię. Uczy się hipnoterapii na Wydziale Narkologii i Psychiatrii i lekarze stosują hipnoterapię. Ja jako dyrektor Instytutu Professional Hypnosis Training Institute mam memorandum podpisane o współpracy z tym instytutem. W związku z tym my mamy wymiany doświadczeń, ja podtrzymuję z nimi kontakt i jak najbardziej też czerpię stamtąd ogrom wiedzy. Ale również w takich państwach jak Stany Zjednoczone też możemy nauczyć się hipnoterapii i pójść do kompetentnego specjalisty, który jest na jednym poziomie co i lekarz. I ja uważam, jest to bardzo słuszne, ponieważ można do takiego specjalisty pójść i rozwiązać swój problem bardzo szybko i skutecznie.